Cześć, z tej strony Colt, WOT Info ponownie. Dzisiaj głównie dwie informacje, mianowicie linia frontu tegoroczna, druga edycja, 20 sierpień, 29 sierpień. To, na czym się trzeba skupić, jest to, że to będzie tylko i wyłącznie na ósmych tierach, więc to jest fajny sposób, żeby zdobyć więcej kredytów. Na co trzeba zwrócić uwagę, to jest to, że mamy 20 etapów, a wcześniej 15. Możemy zdobyć do 975 obligacji. Otrzymujemy dyrektywy. Jako nagrodę będziecie mogli wybrać swój ulubiony typ z rozszerzonej listy, na której znajdują się przegląd przed bitwą, kalibracja optyczna, tuning celowania. Oczywiście podręczniki załogi i rozkazy przekwalifikowania, czyli jeżeli ich użyjemy, zmienimy umiejętność lub atuty załogi bez narażenia się na karę. I teraz te rozkazy przekwalifikowania, jak widzicie, możemy sobie zdobyć na 5, 10, 15 i 20, więc szybka matematyka, raz, 2, 3, 4 razy 3, więc 12 rozkazów przekwalifikowania możemy dostać. To, co się jeszcze zmieniło, to zmieniony zestaw pojazdów na wypożyczenie, więc jeżeli nie macie jakichś czołgów premium albo ósemek do tej pory, bo jesteście świeżymi graczami, to za odpowiednią kwotę możecie sobie je wypożyczyć. Druga informacja jest taka, że zbliża się czas aukcji. Aukcja to jest coś takiego, gdzie to właściwie rusza jutro i potrwa do 21 sierpnia, czyli 18-21 sierpień. Na kanale World of Tanks Polska możecie obejrzeć filmik dedykowany. Co do aukcji można przystąpić na dwa sposoby: poprzez baner w dolnym rogu ekranu naszego garażu lub przez specjalną stronę w sklepie w grze. I teraz tak, co do aukcji, prawdopodobnie będzie to akcja aukcje w ciemno i odkryte. W ciemno to są takie, które że nie wiecie praktycznie nic. Odkryte dają nam więcej informacji odnośnie samych licytacji. Prawdopodobnie będzie można zdobyć jakieś czołgi, które być może były, ewentualnie które będą. Może to być oczywiście za złoto, za Za obligacje, za kredyty, za wolne doświadczenia. No nie wiadomo, co tam Wargaming przyniesie. Jeżeli ktoś w tym filmiku dopatrzył się jakiś poszlak, to piszcie w komentarzu. I w sumie na dzisiaj to dwie takie szybkie informacje. Nie zapomnijcie brać udział w tych aukcjach, jeżeli macie dużo zasobów, bo jest to okazja do zdobycia czegoś wyjątkowego w waszej kolekcji, przepraszam. Więc ja was trzymam za was kciuki i do zobaczenia w kolejnym materiale.